Dzień dobry, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj tak trochę inaczej, bo chciałam pokazać jedną zabawkę, a właściwie to taki słownik zabawkę, taką grę edukacyjną, można też tak powiedzieć. Tutaj akurat jest wielki słownik 100 ulubionych miejsc z rodziną Treflików. Zaraz pokażę, jak to działa po kolei. Ten słownik kupiłam kiedyś w Biedronce, kiedy były prezenty chyba gwiazdkowe. I no, dosyć droga to zabawka, tak chyba koło 100 zł kosztowała, chyba 90, coś właśnie w tym stylu. No ale coś mogę teraz już powiedzieć, prawda, bo już dłuższy okres czasu upłynął i wiem, że mój syn bardzo chętnie się tym słownikiem bawi. No i dzieci mogą tutaj poznawać nazwy różnych przedmiotów, różnych miejsc, zarówno po polsku, jak i po angielsku. Zaraz włączę i pokażę, jak taka książka działa, interaktywna. Tutaj jest włącznik. Tutaj.
Wielki słownik ulubionych miejsc z rodziną Treflików. Po przygody wyruszamy, nowe miejsca poznać czas. Plażę, park i farmę też. Przygoda na nas czeka, tak, każdego dnia. Otwórz książkę i dotknij obrazka.
Tak, i tutaj są dwa zakresy głośności. Ja wzięłam na ten taki średni. Tutaj można wziąć jeszcze głośniej. Tutaj pod spodem widać, że jest też opcja,
Otwórz książkę i dotknij obrazka.
tak, jest też opcja pomiędzy polskim i angielskim. Tutaj natomiast u góry książka, to znaczy, że są czytane słowa. Tutaj odliczanie przedmiotów i tutaj na samym dole to tylko dźwięk.
Naciśnij przycisk z gwiazdką, aby usłyszeć piosenkę.
Tak, to tylko dźwięk, jaki te przedmioty wydają. I teraz otworzę.
Park.
Tak, i
Szkoła.
słychać odgłosu parku i odgłosy szkoły.
Dotknij obrazka.
I tutaj mam ustawione na opcję książka. Jak to działa? Na przykład dotykam tak, pędzel.
Pędzel.
Tutaj oczywiście wszystkie przedmioty są podpisane i po polsku, i po angielsku. I zaraz przełączę na tryb angielski.
Park.
School. Touch a picture.
Tak. I od razu te miejsca też były przeczytane po angielsku już. No i dotknij obrazka. Tutaj wcześniej dotykałam pędzle.
Paintbrush.
Tutaj na przykład nauczycielka
Teacher.
czy kredki.
Crayons.
W ten sposób to działa. Jeżeli zmienię sobie na tryb odliczania,
Colours and counting. Let's explore colours and counting. Touch a picture.
no to każe mi dotknąć obrazka, dotykam.
There are 5 crayons. 1, 2, 3, 4, 5.
Tak, także widać, że tutaj też mogą dzieci ćwiczyć odliczanie i po polsku, i po angielsku. A jeżeli przełączymy na tryb
Touch a picture. Fun sounds.
dźwięku, no to w sumie będzie,
Touch a picture to explore fun sounds.
tak, to w sumie będzie tylko jaki dźwięk przedmiot może wydawać. Czyli w sumie, no to są takie dźwięki niedokładnie obrazujące takie prawdziwe
Touch a beach.
przedmioty. Tak, tutaj już mamy plażę, wesołe miasteczko.
Amusement park. Touch a picture.
Tak, cały czas jestem tutaj w trybie dźwięków. Czy tutaj no nie wszystkie te przedmioty wydają właśnie taki dźwięk realny, no ale to jest zawsze jakieś urozmaicenie.
Farm. Farmer's market. Touch a picture. Bakery. Supermarket. Restaurant.
Library. Museum. Train station. Touch a picture.
Tak, i stacja kolejowa to już jest ostatnia strona tej książeczki. Także tak ona wygląda. Tak, i zdecydowanie mogę ją polecić. I tutaj jeszcze jest taki tryb piosenki. Też nie włączyłam tego wcześniej.
Come along, let's explore now. Oh, the places we can go. The beach, the park, how about the farm? A new adventure every day.
Czyli tutaj po dotknięciu gwiazdki jeszcze też gra piosenka. W zależności jaki język wybierzemy, czy polski, czy angielski. Taka książeczka, tutaj jest uchwyt. Można ją łatwo przenieść. Z tyłu jest na baterię. To są chyba baterie paluszki, z tego co pamiętam. Także jeżeli ktoś z Was widział taką książeczkę, zastanawiał się może jak działa i czy warto, no to mówię, że no trochę kosztuje, tak? Ale dziecko powinno być zadowolone. Moje w każdym bądź razie bardzo lubi się nią bawić. To na dzisiaj tyle. Dzisiaj taka właśnie krótka recenzja zabawki. Myślę, że jeżeli napotkam jakąś ciekawą zabawkę wartą polecenia, to też będę takie krótkie filmiki na ten temat nagrywać. Dziękuję bardzo i do usłyszenia następnym razem.